Czary Mary, jesteśmy na stoisku ceramiki Owczary. Zaglądamy tutaj, aby pokazać kolejnego złotego medalistę targów Budma 2014. Ten oto pustak, TERMOTON P plus W 44. Ile on może mieć dziurek? Ja nie zliczę. Poproszę o pomoc prezesa Zakładów Ceramiki Budowlanej Owczary, pana Rafała Stępnia. Panie Rafale, ile dziurek ma ten pustak?
Proszę pana, pustak ten posiada 35 szczelin, 34 dokładnie, a 35 ścianek. I to decyduje o tym, że droga ucieczki ciepła z budynku wydłuża się w ten sposób. W tym pustaku tych szczelin jest dużo mniej, droga jest krótsza. Tutaj ciepło musi pokonać taką skomplikowaną drogę, żeby przedostać się na drugą stronę pustaka.
Prawdziwy labirynt. Pustak jak pustak. Na pierwszy rzut oka wygląda jak każdy, prawie jak każdy inny. Co jest w nim takiego wyjątkowego?
Pustak ten jest pustakiem innowacyjnym. Firma nasza wdrożyła ten pustak w wyniku realizacji programu Innowacyjna Gospodarka w ramach projektu dofinansowanego przez BGK. Innowacyjność tego pustaka polega na tym, że jego ciężar, gęstość objętościowa jest bardzo niska. Wynosi tutaj około 1300 kg na metr sześcienny. Do tego dochodzi właśnie cienka ścianka i duża ilość drążeń, co powoduje, że współczynnik przenikania ciepła wynosi około 0,20 przy użyciu tynku ciepłochronnego.
Przy wymogach 0,27 to jest naprawdę bardzo dobry wynik.
Jest to produkt przyszłościowy i w wyniku realizacji tego programu jeszcze w tym roku będziemy mieli produkt, który będzie miał jeszcze lepsze parametry po uruchomieniu nowej linii przerobu, która jest oparta na systemie elektronicznych wag, które bardzo dokładnie dozują surowce i będziemy w stanie produkować pustaki jeszcze lepsze, jeszcze cieplejsze.
Znawcy mówią, że sukcesem zakładów ceramiki jest jej złoże gliny. Słyszałem, że Państwo mają wyjątkowo dobrą glinę.
Surowiec jest rzeczywiście bardzo dobry, nadaje się do produkcji zarówno pustaków ceramicznych, jak i wyrobów klinkierowych, dachówek ceramicznych, również płytek. Nawet
Czy ja dobrze słyszę, to jest taka glina jak na klinkier, tak?
Tak, dokładnie. Jest to surowiec, który zaliczany jest do surowców szlachetnych. Bardzo dobrze się dzisiaj nadaje do produkcji pustaków ceramicznych. Dlaczego? Poryzowanie powoduje zwiększenie nasiąkliwości pustaka i obniżenie jego wytrzymałości. Gliny klinkierowe charakteryzują się wysoką wytrzymałością na ściskanie i niską nasiąkliwością, co powoduje, że te parametry są zachowane na bardzo przyzwoitym poziomie.
Bardzo dziękujemy za wypowiedź. Naszym rozmówcą był pan Rafał Stępień, prezes Zakładów Ceramiki Budowlanej Owczary.
Dziękuję bardzo.